Określając narzędzia pocztowe, w szczególności e, idąc i odbierając jakiekolwiek, jakąkolwiek korespondencję, e, zważmy na to, że ten, kto zasiada w jakikolwiek sposób albo dostarcza, doręcza nam e, korespondencję, czy to będzie e, po prostu obsługujący na budynku do obsługi poczty, czy to będzie tak zwany wykazujący się rolą listonosza, czy to będzie nawet wykazujący się tak zwaną rolą policjanta, czy jakiegoś tak zwanego kuratora, czy innego. Tu te narzędzia pocztowe my jako naród wykazujemy w sposób umożliwiający przede wszystkim zapoznanie się z tą korespondencją, ale bez prawa do tego, żeby w jakikolwiek sposób to potwierdzać. I teraz tak, domniemanie potwierdzenia również trzeba obalić. Tak? Czyli jeżeli ktoś wykazuje, że nam doręczył tak zwany, tak zwane pismo, to od razu Wam powiem, że pismo podlega tak zwanemu doręczeniu, czyli jeżeli ktoś doręczyłby by pismo, ale też bez jakiejkolwiek formy groźby, napaści, w jakikolwiek sposób wtargnięcia na, na życie i wciskania, bym powiedział, jakichś, jakichś, jakichś poglądów o sprawowaniu jakiejś, jakiejś władzy czy jurysdykcji, roszczenia, no to, no to to jest wtedy przede wszystkim pozbawione pewnych uwarunkowań dotyczących tego, że jeżeli byśmy nie odebrali, czy w jakikolwiek sposób sobie nie dostarczyli, to, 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 to bylibyśmy wolni przede wszystkim od tych, od tych sposobów zawłaszczenia naszej uważności. Co do rzekomych restrykcji. Wszelkie tak zwane, tak zwane organy, jeżeli by działały prawnie, to przede wszystkim działałyby na korzyść, tak? Czyli odnośnie przedmiotu, jakiegokolwiek przedmiotu, tak? Przedmiotu, czyli również tego, co jest dostarczane, jest, my mamy prawo do tego, żeby, żeby żądać zaniechania jakichkolwiek form sądów, bo sąd może być tylko przeprowadzony na żądanie, to jest trzysta dwudziesty pierwszy Kodeksu Postępowania Cywilnego, więc na żądanie strony, a stroną może być ktoś, tak? Czyli inaczej mówiąc, ktoś może posługiwać się tym, tą prawem strony, natomiast podmiot jest bez prawa do tego, żeby w jakikolwiek sposób stanowił o, o tym, jak ma rozporządzać naszym dobrem, tak? Czyli to będzie dobro osobiste, na przykład z dwudziestego trzeciego Kodeksu Cywilnego, czy jakiekolwiek inne dobro chronione prawem, nawet o dobro kogoś, kto w swojej własnej obronie nie może wystąpić, ale my możemy wystąpić w obronie tego dobra, tak? Czyli tego kogoś, kto też wykazuje się jako, jako Ta krzta narodu, czyli inaczej mówiąc, broniąc kogoś, my też sami bronimy siebie. Więc mamy obowiązek taki nawet, żeby to, to uczynić, nie tylko prawo, bo prawo obowiązku jest również prawem. Więc e, e, okażmy również e, taką, e, taką, taką wyrozumiałość odnośnie tego, że ktoś może mieć więcej różnych innych spraw i może mieć różnych zaszłości. Przestajmy oceniać, że e, no, wdał się w tak zwane niby tarapaty, bo większość tych spraw jest po prostu wykazana co do winy w nadzorze i co do winy organu. Tak? Czyli winę ponosi coś. Natomiast ktoś jest co do przyczyn z artykułu na przykład czterdziestego czwartego Konstytucji objęta ochroną. Ochroną co do, do, do czasu ustania tych przyczyn, obroną również pod względem obwiniania, tak? Czyli na przykład wykazując artykuł czterdziesty drugi Konstytucji, który wykazuje prawo do tego, żeby, żeby każdy z nas miał obrońcę. I obrońcą przede wszystkim, obroną również okazuje się naród. Tak? Czyli naród staje w obronie każdego z nas, tak? Czyli inaczej mówiąc, my sami stajemy w obronie każdego z nas przed, przed sobą, tak? I, i za sobą, mając, mając, mając siebie, tak? Mając siebie, mając tych, którzy, którzy, którzy naturalnie wspierają, tak? Każdego, kto dąży do tego, żeby było po prostu naszą, naszej rodzimości, żeby nasza rodzimość mogła na nowo być tą rodzimością, bez interesowności, bez form zawłaszczania naszego dobra wspólnego. Więc wracając do tych narzędzi pocztowych, baczcie na, trzeba baczyć na to, że te istoty, które tam zarobkują, one nie wiedzą często, że dokonują przestępstwa. Czyli inaczej mówiąc, przestępstwo polega na tym, że już jako doręczyciele dokonują zlecenia. Nie występują jako pracownicy poczty na tą chwilę, kiedy doręczają, tylko występują jako zleceniobiorcy, co do zleceniodawcy, którym nie jest nawet żadna strona, czyli podmiot, który próbuje zawłaszczać, który próbuje wyzyskać tak zwany błąd, między innymi z artykułu sto piętnaście dwadzieścia dwa ustęp dwadzieścia dwa kodeksu karnego, dotyczącego no już takich bardzo mocnych tutaj zarzutów handlu ludźmi. Tak? Czyli inaczej mówiąc, stosowania pewnego, pewnego wyzysku o tym, czym jest toż-, tożsamość, w jaki sposób tożsamość się określa i w jaki sposób tego kogoś konkretnie ubezwłasnowolnić, czyli w jakiś sposób sprowadzić do, do pozycji jednostki, no, którą się później po prostu w jakikolwiek sposób w bardzo wielu przypadkach można zaobserwować, próbuje zaszczuć, czy w jakikolwiek sposób pozbawić dostępu do tego, co jest ich prawem, to jest naszym prawem, tak? Prawem rdzenności, prawem dostępu do, do wszelkich zasobów, które, które mamy do dyspozycji naturalnie. Natomiast w, jak się to czyni, tak? Czyli jeżeli mówimy o, o tym, że coś nam próbuje coś dostarczyć, no to podumajmy sobie, że czy budynek może coś dostarczyć, czy jakaś forma przestępczości może nam, ma, ma prawo nam cokolwiek dostarczać? No nie. I nawet jeżeli ktoś wy, wykazuje się niby jakimś tytułem, to ten tytuł nawet jest zawłaszczony, tak? Czyli prawo do własności intelektualnej tego, tej nazwy, prokurator, sędzia, czy jakikolwiek inny policjant, czy ktokolwiek inny, jeżeli ten ktoś wykonuje bezprawnie swoją, swoją funkcję, to, to, wykonują dys, to, to wykonuje dysfunkcję. Czyli inaczej mówiąc, jest bez prawa do tego, żeby w jakikolwiek sposób mógł nachodzić i nawet korzystać z tego przebioru, bym powiedział, czyli jakiegoś formy wdzia- wdzianka, które jest określone tylko dla tych, którzy prawidłowo sprawują swoją funkcję. Tak? Czyli inaczej mówiąc, na podstawach prawa, odnośnie, odnosząc się do praw podstawowych, ze względu na granice i podstawy stosowania prawa artykułu siódmego Konstytucji. Więc baczmy na, na narzędzia pocztowe trochę inaczej, czyli mamy prawo do tego, żeby nasza korespondencja, czyli forma naruszenia, nawet z ty, od tych, od tych podmiotów, żeby znalazła się w naszym posiadaniu, bez żadnego potwierdzania. Powtarzam, bez żadnego potwierdzania, czyli z żądaniem o to, żeby ten zleceniobiorca po prostu wydał nam tą korespondencję i ewentualnie w formie zastępczej od, o, o, do, dostarczył z powrotem coś innego, czyli formę zarządzenia pocztowego odstępczego, czyli takiego, w którym my zastrzegamy sobie, że ten podmiot jest objęty zakazem w jakikolwiek sposób dostarczania nam czegokolwiek, jakiejkolwiek formy korespondencji, dlatego że wykazuje znamiona przestępczości, organizacji zakazanej i przede wszystkim korespondencji tak zwanej niedostarczalnej. Wykazanej również z przepisami tak zwanego, tak zwanego, tak zwanego prawa pocztowego. Prawo pocztowe to nie jest prawo pocztowe, tylko jest przepis, tak? To jest akt normatywny, w którym jest jedynie niewielka i niewielka liczba tych ustaw jest zgodna z, z konstytucją. Resztę można z zupełności odrzucić i one być może stanowią tylko jakąś formę urzędowania, porozumiewania się, czy w jakikolwiek sposób określania funkcji wewnętrznych, tylko co do, co działa, do, co do działania samego doręczenia.